Witaj na kanale Jak to zrobić. Zachęcamy do subskrybowania.
Jak wyczyścić butelkę od środka? Mam dla Was genialny, ekologiczny sposób. Użyjemy do tego jajka lub jajek, w zależności od wielkości butelki. Ja mam niedużą butelkę, dlatego jedno jajko wystarczy. Zawartość jajka nie będzie nam potrzebna. Do czyszczenia butelki użyjemy skorupki. Skorupkę jajka rozdrabniamy. Kolejny krok to przełożenie skorupek do butelki. Teraz do butelki dolewamy wody. Najlepiej, aby była to jedna trzecia naszej butelki. Butelkę zakręcamy i energicznie potrząsamy. Skorupki skutecznie likwidują zeschnięte resztki brudu i nasza butelka po chwili jest już czysta. Na koniec wylewamy zawartość butelki i ją płuczemy.
Jeśli filmik Cię zainspirował bądź w czymś pomógł, prosimy, zostaw komentarz i zasubskrybuj kanał.